Poszli, od tego wszystko zależy i gorzowianie na czele, zamarły trybuny. Zupełnie cicho, grobowa cisza na stadionie w Częstochowie, ale w niebieskim kasku Joe Screen stara się przedzielić prowadzącą dwójkę gorzowian. Hemil pierwszy przy krawężniku, ogląda się, czeka na Piotra Śwista. Świst po zewnętrznej, ale wyraźnie nie pasuje mu jazda takim torem. Próbował zamienić się z Hemilem stronami, wejść na wewnętrzną. Teraz tak uczynił. Screen wietrzył swoją szansę, idzie głęboko, szeroko. Hemil teraz musi odpierać ataki Screena. Przepuścił Śwista, ale Świst jest zbyt wolny. Świst nie daje rady. Hemil ma utrudnione zadanie, a Screen nie odpuszcza. Ogromna walka. Po zewnętrznej Screen. Szaleją trybuny między dwójkę gorzowian, ależ emocje. Ułamek się nie liczy, on jest młody, ma czas, by radzić sobie skutecznie w tych biegach. Jeden łuk szansy, kleszcze Screen, ale atak! Joe Screen, szaleństwo! Screen, bożyszcze Częstochowy! Joe Screen przed nimi Kamilem, Piotrem Świstem.